We wtorek 4 czerwca w Akademii WSB odbyła się akcja krwiodawstwa, w której wzięli udział także mieszkańcy regionu. Była to także pierwsza akcja Klubu Honorowych Dawców Krwi PCK przy Akademii WSB. Pani rektor, nowa inicjatywa w Akademii WSB tym bardziej chyba cieszy, że wyszła od studentów.
O właśnie, bardzo się cieszę i wspieram od wielu lat wszelką inicjatywę studentów, a przed momentem byliśmy świadkami podpisania porozumienia o współpracy z naszymi interesariuszami z województwa śląskiego, powołującego Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Akademii WSB.
Jak narodził się ten pomysł?
Narodził się jak zwykle w głowie jednego z twórczych studentów naszej Akademii. Odbyliśmy krótkie spotkanie. Ta idea dzielenia się sobą, dzielenia się swoją krwią, a jednocześnie podejmowanie działań popularyzujących taką postawę tutaj w województwie śląskim spotkała się z moim ogromnym zainteresowaniem. Dołożyliśmy wszelkich starań, aby jak najszybciej inicjować ten klub, ale jednocześnie też, aby podjąć jak najszybciej pierwsze inicjatywy i dzisiaj cały dzień podejmujemy i działania popularyzujące, ale przede wszystkim też stwarzamy okazję do tego, aby mieszkańcy naszego miasta, naszej metropolii, województwa mogli właśnie dzielić się swoją krwią.
Krew to chyba najcenniejszy z płynów, prawda?
Ta krew jest symbolem, zawsze była i zawsze będzie symbolem życia. A honorowe krwiodawstwo to przede wszystkim taki symbol miłości i solidarności na rzecz drugiego człowieka. Dlatego tym bardziej można pogratulować inicjatorom dzisiejszej akcji, klubu, który powstał przy Akademii WSB, Klubu Honorowego Krwiodawstwa. To bardzo ważne, że potrafimy działać, że potrafimy społecznie angażować też młodzież i uczyć, jak należy postępować w życiu.
Jaka jest świadomość wśród ludzi, jak ważne jest krwiodawstwo?
Ja myślę, że bardzo duża, że ta krew jednak ratuje życie i wiele ludzi decyduje się na to, by tą krew oddawać.
Kolejna akcja w Dąbrowie Górniczej związana ze zdrowiem, to chyba cieszy.
Bardzo cieszy. Jestem pełen uznania dla członków założycieli właśnie klubu honorowych dawców krwi właśnie przy WSB, bo to jest kolejna szlachetna inicjatywa, która w jakiś sposób jest potrzebna w Dąbrowie Górniczej. Do tej pory mieliśmy różne akcje, Motoserce, różne inicjatywy takie pojedyncze, a tu jest zorganizowana grupa, która ma pewien pomysł i pewien projekt na takie konsekwentne działania.
W programie imprezy znalazły się m.in. dodatkowe badania lekarskie, loteria fantowa, pokazy straży pożarnej oraz inne atrakcje.